Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w haulu zakupowym z Lumpa, wszystko po 2 zł. Pokażę Wam, no i może coś przymierzę, zobaczymy. Witam się z Wami ja i moja ekipa, która jest po drugiej stronie kamery. Dobra, leci. Jest i Laura, jest i kot, jest i Amelka.
A ty się przywitałaś?
No teraz się witałam.
A, cześć.
<laughs> Więc jeszcze jest kotek, więc pokażę Wam te rzeczy z Lumpa, co kupiłam. Dobra, nie przeciągamy. Pierwsza rzecz, może jeszcze będę przymierzać, zobaczymy. Pierwsza rzecz to jest bluza. Mam nadzieję, że światło jest dobre. To jest bluza niebieska, błękitna, ale taka bardziej pod granatowy podchodząca. Z takim, słuchajcie, wzorkiem. O, widzicie? Teraz widzicie. Wiem, że trochę ten światło przeskakuje, ale nic na to nie poradzę, bo już jest trochę późno i się nie mogłam ogarnąć. Z tyłu ma, słuchajcie, suwaczek.
Co to jest?
Tutaj taki, o, na taki ma suwaczek.
Lubi, nie lubi wędkarstwa.
Jedynie co to widzę, że tutaj jest zaciągnięte.
Lubi czy nie lubi?
Nie wiem, czy zobaczycie.
A to lubi, a to nie lubi?
O, tu minimalnie jest zaciągnięte, ale to jest w jednym miejscu.
To nie lubi, a to lubi.
No i tu może minimalnie jest jeszcze też o tak samo zaciągnięte, ale to jak ktoś ma taki
Dobra.
Lubi?
ten do maszynkę taką, to jak ktoś się zrobi tą maszynką, to nie będzie śladu i to będzie, no nie będzie śladu. Rękawki ma takie ściągane, taka pikowana jakby, bardzo fajna, błękitna, no po prostu super. Następna też jest taka bluzka z takim niby bluzka, bluza. Albo grubsza bluzka, albo cienka bluza, jak tam kto tam chce nazwać. Stan jest jej idealny, w tej nie ma zaciągnięć nic, no są takie, tylko takie, wiecie, kłębuszki takie od jakby sprania, ale to można właśnie przyjechać taką maszynką, ale to się w ogóle nie rzuca w oczy. Też jest taka pikowana, rękawek taki. Ojejku. Właśnie tak, pokazałam, dobra. I ona ma takiego jakby półgolfika, taki półgolfik. I to jest kolor taki pudrowy róż, można powiedzieć. Coś takiego.
Ciemniejszy trochę.
Trochę ciemniejszy, taki jak pudrowy, trochę ciemniejszy. A firm tam nie ma na metkach, więc tu jest metka obcięta, a na tamtej nie ma metki. Nie wiem, co to jest. Ja to kładę na podłogę, bo to do prania będzie szło. Reserve, Reserve. Taka bluzeczka. O. Tył taki, widzicie, dłuższy, przód krótszy, rękawy takie 3/4 do łokcia, z serduszkiem, taka beżowa z czarnym. No jest po prostu piękna. Piękna jest ta bluzka, po prostu się w niej zakochałam. Następna.
Następna bluzka to jest firma Jessica. Taka o, Jessica. I też jest z takich pikowanych bluz, czarna, pikowana bluza i ma takie super rękawy. Nie, jeszcze jej nie przymierzałam, ciekawa jestem, jak ona się będzie układać, ale jest świetna. Po prostu super. I też właśnie taka o, pikowana, coś takiego, taki wzorek. Też jest fajna. Tutaj mam taką bluzę. Nie wiem, jak tam ona będzie twarzowo, czy nie, ale tą bluzę wybrała mi Laura i powiedziała, że jest super. A jak Laura mówi, że jest super, to znaczy, że jest super i po prostu ja musiałam ją wziąć. W zeszłym tygodniu kupowałam podobną bluzę w podobne kwiaty, tylko bez suwaka chyba ona była na głowę. Nie pamiętam już. Ale coś z takimi kwiatami kupowałam w zeszłym tygodniu. Bluza na suwak i takie ma rękawy, taki kolor. Jaki to jest kolor? Turkusowy.
No.
Turkusowy, tak, już się znam. I taki ma wzorek, widzicie na rękawach? O! Jaki wzorek ma? No świetna, po 2 złote. Super po prostu jest, zobaczcie. Oczywiście ją przymierzę i Wam pokażę, jak ona wygląda na mnie. I ocenicie, jak ona na mnie wygląda. Tutaj jeszcze dla siebie wzięłam spodnie. Spodnie Soume? Nie wiem. Soume, o coś takiego. Nie wiem, co to jest. To są takie spodnie bardziej wyjściowe. Tak jakby z bawełny, można by było powiedzieć. Mają kieszonki po boku. I mają te, tutaj mają te, Boże, jak to się nazywa? Kanty takie z przodu i z tyłu. Wiecie, o co chodzi. Nie mogę się tak, o, tutaj z przodu i z tyłu mają kanty. Jak to się nazywa fachowo?
No każdy wie, o co chodzi.
No, każdy wie, o co chodzi, tylko oczywiście nie ja.
Zagięcia.
Bo jak ja chcę powiedzieć, o co chodzi, albo mam na końcu języka, to ja wiecznie zapominam co i jak. Więc takie kanty ma. Na gumkę. Bardzo fajne. 3/4 prawdopodobnie. I jeszcze sobie wzięłam... Amelka, to nie są wszystkie ubrania. Wszystko przyniosłam?
No. A ile ty chciałaś tych ubrań?
Nie wiem, jakoś tak. Całą siatkę mieliśmy, a tak jak ten 18 sztuk powinno być. Dżinsy jeszcze sobie kupiłam. Reality Jeans. Idealne, znaczy idealne. Nówki sztuki po prostu. One w ogóle są nieużywane, bo widać po dżinsie, że nie jest sprany i one są takie jakby, widzicie, nakrapiane. Z tyłu mają taką jeszcze o kieszonkę. I wąskie na dole, czyli takie te, no wąskie, jak to się nazywa, wiecie. Wiecie, jak to się nazywa. Żeby nie było, że tylko sobie to i chłopu kupiłam bluzkę z firmy Dividon.
Nie widzą. Zwykły t-shirt, bawełniany, szary. Zwykły, najzwyklejszy. I jeszcze taką wzięłam mu zieloną, taką, wiecie, nawet i po domu. Firma to jest Sherry, Sherry, Sherry. Zwykły zielony t-shirt, ciemna zieleń. To dla niego. Tutaj Laura już zaczęła mi się stroić sama i wybierać sobie też w sklepie. Metki nie ma, ale sobie wybierała i wybrała sobie taką bluzeczkę. Ona jest trochę dłuższa, to taka do leginsów, tuniczka bardziej. Fajny ma taki rękawek, w takie kwiatki. Fajna taka jest, błękitna. Nie wiem jaka to firma jest. No, chciała, to jej wzięłam. Chociaż Laura to ma bardzo dużo ubrań, bo Laura ma bardzo dużo ubrań po Amelce. Bo ja zawsze po Amelce lepsze ubrania odkładałam, a gorsze dawałam, znaczy gorsze, no takie już, no gorsze można powiedzieć, według mnie, to do PCK oddawałam. A czasami wywoziłam rzeczy do domu samotnej matki w Brwinowie. Jest taki dom samotnej matki, bo jak wiecie, jak już się kiedyś Paweł wygadał, mieszkałam kiedyś w Otrębusach i tam był taki dom samotnej matki w Brwinowie i tam wywoziłam zabawki, ubrania, a co tak, takie lepsze właśnie, a takie gorsze do PCK też tam wrzucałam, a część już takie według mnie, które ja chciałam po prostu, żeby zostały, to zostawiałam dla... Przyszłościowo zostawiałam, gdzie nie miałam w planach, no nie wiedziałam, co będzie, czy będzie drugie dziecko, czy nie będzie, ale zostawiałam, no i się wszystko przydało i naprawdę mam full ubrań, w których muszę wejść do garderoby, bo ja mam to wszystko w kartonach, w torbach pochowane i przejrzeć, bo już na pewno część będzie dla Laury dobre, nawet i do szkoły, więc muszę wejść tam, zrobić porządek. H&M, sweterek, taki też blady róż. Laura sobie wybrała. Wiadomo, to są rzeczy jeszcze nieuprane, nieuprasowane, więc są pogniecione. Taki błękitny sweterek, bardzo fajny. Tutaj Amelka wzięła sobie kolarki. Takie szare. Jakiś Sun firma, nie wiem, co to jest za firma. Szare, takie zwykłe na gumkę kolarki. O, jeszcze taką bluzkę sobie wzięłam. Wikodo? Wikodo? Co to? Nie wiem, te firmy to jakieś takie w ogóle są, patrz, czytaj ta. O! Taka niby przezroczysta, ale pod czarny stanik to fajna na upały. I taki fajne ma zakończenie takie, wiecie, półkola. Takie tutaj jakby widzicie. O! No takie fajna taka na upały sobie wzięłam. Laura jeszcze Call Club, czyli firma Smyka? Smyka chyba, tak? Call Club Smyk. Z sową. Zwykłą taką bluzeczkę z sową, mieniącą się tutaj, zmieniającą kolor. Ona zmienia kolor, Laura, widziałaś? Szara może być albo złota. Taką sobie wybrała, to taką ma.
I zwykłe takie jeszcze sobie spodenki wybrała. Lupilu, czyli firma Lidlowska. Różowe, krótkie spodenki. Tutaj jeszcze, słuchajcie, z Primarka Amelka sobie wzięła zwykłą taką białą bluzeczkę z takim serek. Taką tą. Nie wiem, czy ona nie będzie za duża na nią, bo jakaś taka szeroka jest. Podejrzewam, że będzie za duża. I Stad Woman. Jakaś firma Woman tam, dobra. Zwykły taki t-shircik czerwony. Taki topik jakby. No i Amelka stwierdziła, dobra, te dwie rzeczy będę przymierzać. Nie, tam nie będę przymierzać dwóch rzeczy. No to <laughs> może kiedy indziej. Też powiedziała, że trochę się wstydzi, więc nie będę jej oczywiście zmuszać. A teraz co? Przebieram się i mierzymy. No i okej. Mam biały stanik, więc wiecie, to też nie będzie tak widać. Ta pierwsza czarna bluzeczka. A czarny stanik jak się założy, to będzie fajnie, nawet słuchajcie, nie prześwituje ciało, że brzucha tak nie widać, czy ciała po prostu nie prześwituje. Fajna jest taka, tutaj taka dłuższa, super. I tutaj nie jest za szeroka, że wiecie, stanik nie wychodzi ani nic. Fajna taka czarna bluzeczka może być, podoba mi się, zostaje. Ok. Następna rzecz to jest ta bluzka. Też jest fajna. Tylko że pod nią to będę musiała chyba zakładać, albo i nie może. Żeby mnie nie gryzła, wiecie? Bo tutaj ma takie jakby wełniane takie to, no nie wiem, zobaczymy. Fajna taka serduszkiem. Z tyłu ma takie dłuższe, a co tu ma? Aj, suwak?
To suwak.
Suwak, to <laughs> suwak ma z tyłu. Złoty taki. Złoty, Laura, jaki kolor tego suwaka jest?
No takie złote.
Złoty, dobra. No i ona się tak prezentuje. Rękawki 3/4, więc ja bardzo lubię. I widzicie z tyłu tak. Tu fajna. Podoba mi się. I już mam na sobie, tylko muszę Was dalej przestawić. Mam na sobie od razu te spodnie. No, poczekajcie, niżej muszę Was wziąć. Postawię Was bliżej, a wezmę Was niżej. Oj, żebyście dobrze widzieli. Te czarne spodnie. O. Nic nie wie, ja wiem, nic nie widać, bo czarne to ciężko zobaczyć, ale są bardzo fajne. I one są takie przed kostkę. Jakby, nie wiem, jak tutaj Was ustawić, ale fajny komplecik mi z tego wyszedł, powiem Wam. Super, bardzo mi się ta bluzka podoba. Nie, Laura, fajny komplet?
No.
Kurczę.
Tylko czarne skarpetki.
No, skarpetki inne, wiadomo, buty. Fajny komplecik wyszedł z tego. Dobra, zakładam co innego.
Dobra, kolejna rzecz to jest ta bluza, która już wiem, że nie jest dla mnie. Absolutnie. Ale ogólnie, no dla mnie jest tutaj trochę przyszczupła, tutaj. O, tu. Tu jest ok, ale tutaj. Ja mówiłam, jakaś się, coś taka się szeroka tu zrobiłam w tych barach, taka. I ona nie jest dla mnie, ja już w niej wiem, że <laughs> muszę się z nią rozstać. Pytałam się Amelki, Amelka powiedziała, że nie, nie będzie w takiej chodzić, więc ja ją wystawię sobie na Vinted do sprzedania. Może ktoś z Was by chciał i będzie zainteresowany, to wpadajcie na Vinted. Ja dzisiaj postaram się to wrzucić zdjęcie, bo ja mam Vinted, ale tam mam jakieś sukienki, które nie wiem w ogóle, co ja tam mam na tym Vinted. Wszystko muszę skasować i od początku i ja muszę wysprzedać trochę rzeczy. Mam bardzo dużo rzeczy do sprzedania za parę groszy, w których nie chodzę albo nie miałam ich ani razu. Kupiłam w lumpie i nie miałam ani razu, więc jak ktoś by chciał, to będzie link pod tym filmem do tego Vinted, to możecie tam sobie popatrzeć. Może ktoś będzie z Was zainteresowany tymi rzeczami. No bluza jest superowa, ale jest za szczupła dla mnie i za krótka. Ja to lubię rzeczy długie, takie dłuższe. A to takie wiecie, no ja jak w sklepie to bierzecie, tak przymierzacie, tak tylko. I na siebie nie przymierzałam, bo po 2 złote to gdzie ja będę przymierzać? To za parę złotych wystawię, za symboliczną sumę naprawdę. Nie będę zdzierać od nikogo, ale to nie dla mnie. I teraz Wam pokażę jeszcze te spodnie. Te dżinsy założyłam na siebie. One też nie są dla mnie, dlatego że to są biodrówki. Dalej tak nie będę brzuchola pokazywać, ale są biodrówki niskie, widzicie, opięte za bardzo. W sumie tak, tutaj na uda wszystko mi weszło, ale one są strasznie niskie. Jak ja usiądę, jak ja bym w nich usiadła, to ja bym miała pół tyłka na wierzchu. I też je wystawię na Vinted. Szkoda, bo są superowe, naprawdę. A ja mam takie swoje dżinsy, z którymi muszę się rozstać niestety, bo już są takie szmatowe, że aż wstyd. I chciałam sobie coś kupić, ale no niestety. Niestety, niestety. Te spodnie nie są, słuchajcie, dla mnie, więc spodnie i ta bluzka będzie na pewno wystawiona. I ta niebieska bluzka, ta bluza, no jest na mnie dobra. Tutaj jest ten, jakby była jeden rozmiar większa od tej różowej. Jest dobra, ale mam te stare spodnie na sobie. No kocham te spodnie, no po prostu nie potrafię się rozstać po domu, latam w nich. A dzisiaj chłodno jest, ale jest za krótka. Ja się jakoś tak źle czuję w takich krótkich. Powiem Wam, że kiedyś to lubiłam, a teraz już jestem stara, więc... O, i wezmę taki, mam ręce do góry, wezmę brzuchol na wierzchu, usiądę, wszystko na wierzchu, pójdę do sklepu, schylę się po coś, wszystko będzie mi tutaj wisieć. Ja nie lubię tak, ja lubię mieć dłuższe, jakoś jestem taka, nie wiem.
No więc szkoda, taka super. Amelka, nie chcesz tej bluzy?
Nie.
Dlaczego? Fajna jest. Co?
Okej.
Bierzesz czy nie? Bo jak nie, to wystawiam.
Zostaw.
No to ta bluza też będzie wystawiona na Vinted. Amelka nie chce, to co ja zrobię? Jak ja nic nie zrobię. Ale bardzo fajna jest. Uwaga, bo teraz będę damę strugać. Amelka mówi, że jaka dama. No to jest idealne dla mnie. Takie to ja uwielbiam. Tutaj trochę szersza. Chociaż jakby była bardziej taka, to też by było dobrze. Zobaczcie, jak te rękawy fajnie wyglądają. Świetna jest po prostu. Chociaż jedna. Taka napuszowana jestem. Napuszowana?
Tak, napuszowana.
Napuszowana jestem. Ale zobaczcie, jest dłuższa. I ja takie lubię. No nie lubię takich krótkich, o takich. Lubię taką. No i co ja zrobię, jak ja nic nie zrobię. Ale o, jest świetna po prostu z tyłu, z przodu.
Przestaw jechać do weterynarza.
Dobra, nie będę się tutaj kręcić, ale powiem wam, że chociaż mi się ta podoba. Naprawdę, jest bardzo fajna. Nie byłam przekonana do tego. Do tych rękawów. No nie byłam przekonana, bo tak... Ale podoba mi się, bo jest szeroka, luźna, bardzo fajna, więc ta na pewno zostaje. Dobra, jak zwykle się nieźle zdyszałam i poczochrałam. I to jest ta bluza, którą mi wybrała Laura. Fajna ona jest, ta Amelka mówi, że ja będę w niej brzydko wyglądać. Zobaczcie z tyłu. Jak Laura wygląda w twojej bluzie?
Dobrze.
Dobrze. Mam zostawić, czy sprzedajemy?
Zostawić.
Zostaje, fajna jest. Nie. Rękawy trochę ma dłuższe, ale można sobie podwinąć czy coś. Nie za gruba. Dajcie znać, co oni. Te kwiaty coś do mnie nie przemawiają, ale jak Laura mówi, że jest fajna, no to jest fajna. To zostaje. Na podwórko, do latania, czy do samochodu. Nie no. W sumie? Dajcie znać. O, i tak jeszcze można sobie odpiąć. Nie no. Fajna jest. Tu ma taki ten pasek, taki ściągacz jakby. Nie no, spoko. Muszę się rozebrać, bo jest mi strasznie ciepło. No i to tyle. To tyle z zakupów, tyle z rzeczy. Dajcie znać, czy Wam się podobało, tak wiecie, szybko, jak zawsze, żeby nie zanudzić Was. I pamiętajcie, no wejdźcie sobie w linka, może ktoś tam będzie coś chciał, to raz na jakiś czas będę coś wrzucać, a mam tego naprawdę full. No mogłabym otworzyć sklep z ciuchami. No, sklep bym mogła otworzyć, <laughs> więc muszę się tego pozbyć, bo to leży, a szkoda, może komuś się przyda, może ktoś tam sobie będzie chciał za parę groszy coś zakupić. Więc wpadajcie w link w opisie. A z Wami się dzisiaj żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do jutra. Pozdrawiamy Was. Pa!
Pa!